Witam po przerwie. Weronika Korol, to jest program Supertemat, sensacje i skandale. Coraz więcej Polaków zadłużonych we frankach szwajcarskich wygrywa sprawy w sądzie ze swoimi kredytodawcami.
Czy w Polsce skończy się bankokracja? To, że banki na nas zarabiają, jest normalne, bo dzięki temu istnieją. Gorzej, kiedy robią to naginając do granic możliwości albo wręcz łamiąc prawo. Praktycznie wszystkie banki dawały Polakom tak zwane kredyty we frankach szwajcarskich. W rzeczywistości kredyty były wypłacane w złotówkach, a później banki przeliczały je sobie na franki.
To nie było tak, że ktoś stał nad tobą z pistoletem przystawionym do skroni i zmuszał cię do tego, żebyś podpisał umowę na te franki szwajcarskie, ale zrobił to inaczej. Nie pozostawił ci po prostu innego wyjścia.
Banki sztucznie zaniżały zdolność kredytową klientów w złotówkach, a zawyżały w walucie obcej. Nie informowały też o ryzyku związanym z zaciągnięciem takiego kredytu.
Doradcy kredytowi w bankach zapewniali cię, że na przykład frank szwajcarski jest jedną z najbardziej, wtedy mówili, że obok jena japońskiego, że to jest jedna z najbardziej stabilnych walut świata i żeby kurs franka szwajcarskiego wzrósł o 20-30%, musiałaby wybuchnąć trzecia wojna światowa.
Jednak stało się inaczej i wtedy rozpoczął się dramat setek tysięcy polskich rodzin.
Czuję się niewolnikiem, ponieważ banki celowo zrobiły z nas niewolników. Nie możemy mieszkań sprzedać, tych kredytów nie możemy spłacić, ponieważ te kredyty w miarę spłacania, regularnego spłacania przez wiele lat, one cały czas rosną. To jest zwykła lichwa i oszustwo. Inaczej tego nie można nazwać.
Urosły nie tylko miesięczne raty, ale i rzekome zadłużenie frankowiczów, którzy po kilkunastu latach wciąż mają więcej do spłacenia niż pożyczyli.
Te kredyty są niespłacalne, nie można ani sprzedać tego mieszkania, ponieważ banki żądają zabezpieczenia pod ten kredyt całym swoim majątkiem.
Pazerność banków i nieuczciwe umowy spowodowały, że zdesperowani ludzie zaczęli je pozywać do sądów. Początkowo wiele spraw przegrywali, ale sytuacja zmieniła się po korzystnym dla nich wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Bank musi oddać mi pieniądze, które nadpłaciłem. Dostanę tak naprawdę w efekcie kredyt złotówkowy bez waloryzacji.
Umowy frankowiczów masowo są unieważniane lub przewalutowywane na złotówki. U setek tysięcy ciężko chorujących ludzi pojawiła się nadzieja na normalne życie.
A ze mną są już nasi goście. Marek Zuber, ekonomista. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Ale także Mariusz Galewski, który wygrał proces z bankiem i czeka w tej chwili na wypłatę pieniędzy.
Dzień dobry.
Oraz pan Jakub Puchajda, rozpoczął pan proces z bankiem i czeka pan na efekty tego procesu. Oraz pan Kamil Chwiedosik, dzień dobry. Pan jest założycielem społeczności Życie Bez Kredytu, ale także ekspertem do spraw kredytów frankowych i pomaga pan tak naprawdę aż do momentu tego procesu sądowego w tej całej procedurze. I to od pana zacznę. Kiedy warto rozpocząć tak naprawdę swoją batalię z bankiem?
Ja myślę, że obecnie warto jest po prostu spróbować przesłać do analizy swoją umowę. Umowę warto wysłać również z aneksami po to, aby osoba, która będzie analityk, który będzie analizował tę umowę, stwierdził, czy faktycznie w umowie występują klauzule abuzywne, no i czy taka umowa kwalifikuje się do skutecznego postępowania sądowego. W większości przypadków umowy były oparte na wzorcach umownych, wobec tego taka analiza powinna przynieść bardzo oczekiwane skutki, to znaczy takie, że faktycznie rekomendacją byłoby dochodzenie swoich praw w sądzie.
Panie Marku, w materiale usłyszeliśmy od naszego bohatera, że nie spodziewał się tego, że frank tak bardzo podskoczy tak naprawdę tak mocno ten kredyt, że mówiono mu, że musiałaby wybuchnąć trzecia wojna światowa, aby to było możliwe.
No, rzeczywiście w wielu przypadkach tak to wyglądało. Mówię tutaj o 2006, 2007, 2008 roku. Bardzo często rzeczywiście, jeśli mówiliśmy o prognozach dotyczących kształtowania się kursu euro czy franka, to w wielu przypadkach no, nie było założeń dotyczących takiego wielkiego osłabienia walut. Kryzys 2008-2009 roku to jest tak naprawdę początek tych problemów dzisiaj nie tylko frankowiczów, ale bardzo wielu osób, które mają kredyty walutowe, leasingi walutowe. Ja pamiętam na przykład taką ofertę jednego z banków, leasing w jenach. I tutaj też mieliśmy potężny problem nie tylko ze względu na stopy procentowe, ale także właśnie osłabienie złotego. Więc no, 2008-2009 rok to było swego rodzaju trzęsienie ziemi. Potem problemy strefy euro, które również osłabiały waluty. Ale nie zmienia to faktu, że i tutaj absolutnie trzeba się z tym zgodzić w wielu przypadkach. I dzisiaj właśnie mamy bardzo wiele przykładów, kiedy sądy właśnie tego typu rzeczy stwierdzają, nie informowano klientów o tym, że tak naprawdę coś takiego jak ryzyko walutowe jest. Nie informowano o tym, że ono oznacza bardzo mocną chwiejność, że może dojść do bardzo wyraźnego spadku wartości złotego w stosunku do euro.
I że konsekwencje tego mogą być tak naprawdę tragiczne. Panie Mariuszu, czy jak brał pan kredyt we franku, to bank poinformował pana o tym, jakie jest ryzyko?
Generalnie tak jak było powiedziane w materiale i też mój przedrozmówca, nie byłem informowany, że może być aż takie ryzyko kredytowe. Generalnie pokazywano mi właśnie na jakimś niewielkim wykresie, że ten kurs jest bardzo stabilny, że jest to waluta, której można zaufać i że to będzie w ten sposób, to będzie dobry sposób na to, żebym sfinansował swoje wymarzone mieszkanie.
I kiedy okazało się, że jednak była to najgorsza z możliwych decyzji?
No tak naprawdę już 2008-2009 rok zaczęły się problemy. Później z dużym niepokojem obserwowałem, kiedy po 10 latach spłaty kredytu saldo mojego kredytu były cały czas większe niż kwota, którą wziąłem na zakup mojego mieszkania. Też raty zaczęły rosnąć, także no, raz, że był to niepokój, dwa też pewna złość taka, że coś takiego się dzieje, tak, no bo po kilkunastu latach jednak to saldo powinno maleć, ono rosło.
Czyli cały czas było wyższe. A kiedy nastąpił ten moment, że zdecydował się pan rozpocząć tą batalię i jak długo ona trwała?
Mhm. Przede wszystkim w momencie, kiedy zaczęły się pojawiać informacje w mediach, zacząłem się bardziej interesować tym tematem i tutaj trafiłem na społeczność Życie Bez Kredytu i wytłumaczono mi, w jaki sposób tak naprawdę zostałem wprowadzony w błąd i że jedynym sposobem de facto na pozbycie się toksycznego kredytu było jego pozwanie. W tym to było gdzieś mniej więcej 3 lata temu, kiedy zdecydowałem się pozwać bank i no było to wtedy duże ryzyko, ale uznałem, że tak po prostu nie może być, że to jest jedyna szansa i że nie chcę być ofiarą, chcę wziąć sprawy w swoje ręce i zacząć działać. Mój bank generalnie był, umowa była bardzo skomplikowana i też nie wszyscy chcieli się w ogóle podjąć pozwania mojego banku, więc tym bardziej się cieszę, że udało się wygrać sprawę w sądzie.
Wyrok jest już prawomocny po sądzie apelacyjnym.
Tak, w sądzie apelacyjnym. Mhm.
Teraz czeka pan tylko na wypłatę pieniędzy od banku.
Tak.
Ile zyskał pan dzięki temu?
No przede wszystkim na ten moment nie mam już kredytu, a bank musi mi zwrócić to, co zapłaciłem mu 10 lat wstecz, plus odsetki.
Czyli okazało się, że tak naprawdę wyszedł pan na plus.
Tak, natomiast no, gdzieś tam to było ryzyko, które podjąłem i można powiedzieć, że wygrałem. No, natomiast z perspektywy czasu pewnie wolałbym wziąć kredyt w złotówkach wtedy i wiedzieć tak naprawdę żyć spokojnie przez te lata, tak.
Panie Jakubie, co spowodowało, że zdecydował się pan na kredyt we franku, a teraz na walkę z bankiem, aby uzyskać odszkodowanie?
Przede wszystkim to w momencie, kiedy moja rodzina brała kredyt, to doradca bankowy bardzo zachwalał kredyt frankowy. Wręcz śmiem twierdzić, że nie wiem z jakiego powodu, podejrzewam, że jest to powód finansowy, wyliczył, że zdolność kredytowa mamy jedynie we franku. W związku z tym zdecydowaliśmy się na kredyt frankowy.
I no mamy problem, mamy problem. Rata po obecnym kursie franka horrendalnie jest wysoka. Płacimy ponad 5000 złotych miesięcznej raty tego kredytu i w związku z tym no, zdecydowaliśmy się.
A od jakiej kwoty Państwo zaczynali?
Zaczynaliśmy od kwoty 3,5 tysiąca bodajże to było.
Czyli przez ten czas ponad 2000 złotych urosła ta rata kredytowa. Kiedy jest taki moment, że jednak okazuje się, że nie warto z bankiem iść do sądu? Czy w tej chwili te sprawy kończą się na przykład ugodą przedsądową?
Obecnie nie znam żadnych ugód, które zostały zawarte ani przed sądem, ani też w innym trybie. Natomiast odpowiedź jest tutaj dosyć prosta, pomijając jakieś szczegóły, które oczywiście wykluczy ekspert, który będzie zajmował tą pierwotną analizą. W większości przypadków, mówię tutaj o 99% przypadków, dochodzenie swoich roszczeń jest zasadne i później kończy się oczywiście skutecznie. No, mało powiedzieć, że w ostatnim miesiącu członkowie społeczności Życia Bez Kredytu na 15 zakończonych spraw wygrali wszystkie, z tego 14 to było unieważnienia umowy i tylko jedno odfrankowanie, czyli też wygranie, ale nieco mniejsze. Zero spraw przegranych, także można powiedzieć, że zarówno orzecznictwo, ale to nie też polskich sądów, ale też orzecznictwo TSUE, chociażby wyrok TSUE z zeszłego roku bardzo głośny, przyczyniło się do tego, że sędziowie zmieniają bardzo mocno swoją optykę na te sprawy, no i ta wygrana jest bardzo prawdopodobna obecnie.
Niestety dla wielu kredytobiorców tak naprawdę te historie już skończyły się tragicznie, bo na przykład stracili swoje mieszkania. Czy oni też mogą w tej chwili wkroczyć z bankiem na drogę sądową?
Tak, zgłaszali się do nas również tacy kredytobiorcy, również z bankowym tytułem egzekucyjnym. Są to sprawy, które w zależności oczywiście od stanu danej sprawy można próbować uratować, natomiast to akurat jest dosyć szeroki temat i trudno jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie.
Czyli to wszystko zależy od dokładnych okoliczności tego, w jakiej jesteśmy obecnie sytuacji i jaką mamy z bankiem podpisaną umowę.
Tak. Tak, od umowy, od okoliczności, jak długo się nie płaciło, kiedy ewentualnie był wyrok, no bo jeżeli mówimy tutaj o licytacji nieruchomości, no to też mamy okresy przedawnień, także to jest bardzo skomplikowana sprawa. Po drugiej stronie właśnie mamy bardzo prostą sprawę, czyli jeżeli ktoś jeszcze spłaca ten kredyt, wtedy dużo łatwiej jest dochodzić swoich roszczeń.
Czy była to trudna droga sądowa?
Wydawało się, że będzie trudniejsza. Tak naprawdę ten stres nawet związany z samą sprawą sądową był dużo mniejszy niż mi się wydawało, także myślę, że wiadomo, że dla konsumenta, kiedy myśli o tym, że ma stanąć naprzeciwko wielkiej instytucji, jaką jest bank, no to tak naprawdę czasem ta odwaga może gdzieś tam się kurczyć, ale też i też społeczność Życie Bez Kredytu też pomogło, jednak ludzie razem, kiedy zbierają się w grupy, czują się trochę silniejsi, odważniejsi i wtedy warto walczyć.
Czy po tej wygranej sprawie zgłaszali się do Pana jakieś osoby z prośbą o radę, o pomoc, przedstawiały swoje historie? Pamięta Pan jakąś z tych historii, która Była najbardziej taka poruszająca?
Szczerze mówiąc, to nie, raczej znajomi, przyjaciele, wszyscy rodzina gratulowali tego, że się odważyłem, że jestem tak naprawdę jedną z pierwszych osób, która uzyskała prawomocny wyrok i tyle, i to jest najważniejsze.
A jakie są te historie tych ludzi, którzy mają te kredyty we frankach?
Bardzo dużo osób cierpiało z perspektywy chociażby rodzinnej, tak? Tutaj chcę zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że nie sam fakt wzrostu tego kursu franka ma przełożenie później na problemy, tylko fakt tego, że zawieranie takich umów najczęściej było przekierowywane na jedną osobę, która w rodzinie była najbardziej, powiedzmy, zorientowana w finansach i później się okazało, że ta osoba jest winna, że również saldo kredytu jest uzależnione od franka. I mamy tutaj do czynienia nawet z rozwodami z tego powodu, gdzie wprost frankowicze mówią, że po prostu problemy finansowe doprowadziły do tego. Jest dużo też problemów. Wielu frankowiczów musiało wyjechać z kraju, żeby w ogóle móc spłacać ten kredyt, który wzrósł. I tutaj, tak jak mówili moi przedmówcy, jak było w materiale słusznie zauważone, absolutnie dotyczyło to właśnie tego niespotykanego przy normalnym kredycie, bo te kredyty tutaj, mówimy potocznie, są frankowymi, ale te kredyty uzależnione od franka w jakiś sposób również są kredytami złotówkowymi, tyle że mają mechanizm waloryzacji. I w tym zakresie wielokrotnie ludzie nie mieli pojęcia, że ten cały mechanizm będzie działał właśnie w ten sposób, że będą wystawieni na niczym nieograniczone ryzyko przy jednoczesnym zabezpieczeniu ryzyka przez banki, bo przez instrumenty pochodne typu CIRS czy tego typu. Więc tutaj wracając do rodzin, no, przekrój problemów, które w rodzinach obserwujemy, są naprawdę ogromne, natomiast z drugiej strony widzimy ogromną radość, chociażby jak tutaj u pana Mariusza, który no, jest protoplastą pewnego rodzaju też zachowań, to znaczy bank Fortis bardzo trudny dochodzenia roszczeń, wiele kancelarii nawet nie chciało przyjąć, natomiast no, tutaj chodzi o to, żeby pomagać w miarę możliwości wszystkim.
I ulga w momencie, kiedy jest sukces. Panie Marku, pan powiedział, że nikt nie spodziewał się tego, że te raty kredytowe tak wzrosną, bo banki po prostu o tym nie informowały.
No, różnie to było, bo ja jednak tutaj muszę trochę wkroczyć. Na pewno nie jest tak, że 99% kredytów, tak zwanych kredytów frankowych, to są kredyty, które można próbować na drodze sądowej, nie wiem, unieważnić czy przewalutować. Ja znam bardzo dużo takich umów, które są po pierwsze kredytami walutowymi, to znaczy zaciągnięto kredyt we frankach i we frankach jest on spłacany. To nie jest duża wielkość procentową. Ja szacuję, że to jest 5-7% wszystkich kredytów tak zwanych frankowych, ale nie możemy powiedzieć, że wszystkie to są te, których bank się rzeczywiście zachował nie fair. Na co ja bym jeszcze zwrócił uwagę, bo pani tu koncentruje się na tej kwestii zmiany kursu franka w stosunku do złotego, zresztą oczywiście bardzo słusznie, ale mamy w tych kredytach bardzo dużo innych zapisów, które są z całą pewnością niezgodne z prawem. Zresztą wczoraj mieliśmy zakończoną taką procedurę z jednym z dużych polskich banków w kwestii dowolności właściwie w kreowaniu marży.
kredytu. No to była kompletnie kuriozalna sytuacja, w której w umowie kredytowej bank zawierał klauzulę, że zarząd banku decyduje o marży banku, czyli pani podpisywała tak naprawdę umowę, nie wiedząc, jakie będzie oprocentowanie tego kredytu za 2, za 3, za 4 lata, ponieważ zarząd banku mógł zmienić dowolnie wielkość tej marży. Więc tych różnego rodzaju zapisów, nie tylko związanych z samą zmianą kursu, które mogły być niebezpieczne dla klientów, jest znacznie, znacznie więcej. Na pewno tu się zgadzam w całej rozciągłości. Zaczynać trzeba od tego, jeśli mamy umowę, mamy aneksy do umowy, idziemy do kancelarii prawnej, idziemy do prawnika. Bardzo dużo prawników w tej chwili taką pierwszą analizę wykonuje za darmo. I wtedy dostajemy informację, na co możemy liczyć, co jest bardziej prawdopodobne. Jeżeli okazuje się, że mamy szansę walczyć, to wtedy podejmujemy decyzję lub nie o tym, żeby iść do sądu. Faktycznie ostatnie miesiące, szczególnie po decyzji TSUE, przyniosły tutaj bardzo dużą zmianę, jeżeli chodzi o nastawienie polskich sądów do tego problemu, nie tylko dlatego, że wcześniej sędziowie nie chcieli pomagać kredytobiorcom, ale także dlatego, że jednak pewne rzeczy zostały przez TSUE wyjaśnione i to jest bardzo ważny element całej układanki. Więc jeśli mamy taki kredyt, skonsultujmy się z prawnikiem, sprawdźmy, na co możemy liczyć i wtedy świadomie podejmujmy decyzję, czy idziemy dalej, czy nie.
Panie Kamilu, jakie dokumenty przygotować na pierwsze takie spotkanie?
Otóż wystarczy umowa kredytowa, jeżeli były zawierane to aneksy. Zwrócę tutaj tylko na to uwagę, że nawet jeżeli jest to kredyt wyrażony w walucie, tak jak tutaj powiedział mój przedmówca, chociażby w przypadku tutaj pana Mariusza, ten kredyt też się nazywał walutowy i mimo wszystko on został unieważniony prawomocnym wyrokiem. Chodzi tu o to, że jakby zakres, powiedzmy, klauzul, które są zawarte w takich umowach, najczęściej w zasadzie zawsze odnosiły się, no tutaj zawsze może nie, no ale powiedzmy w większości przypadków odnosiły się do tabel kursowych ustalanych indywidualnie przez bank. Jeżeli już mamy takie te klauzule w umowie, to w zasadzie w większości przypadków dochodzi do wyeliminowania w drodze kontroli incydentalnej, bądź też wcześniej już było to zrobione w ramach kontroli abstrakcyjnej, robi to UOKiK, wpisując takie klauzule do rejestru klauzul niedozwolonych i wiele banków ma takie wpisy już. To ponadto wystarczy jakby wykreować roszczenia odpowiednie. Można kreować roszczenia z tego tytułu dotyczące nieważności takiej umowy, bądź roszczenia ewentualne dotyczące chociażby odfrankowania.
Panie Mariuszu, czy najpierw próbował Pan dogadać się z bankiem, kiedy okazało się, że ta rata kredytowa jest tak duża, że aż ciężko ją spłacać, a mieszkanie pomimo spłaty przez 10 lat dalej nie jest Pana i nie wiadomo, czy kiedyś będzie?
Tak. Pierwszym krokiem zawsze jest reklamacja do banku, natomiast ona zawsze jest odmowna, więc tak naprawdę bank nie jest skłonny do jakiejkolwiek rozmowy z konsumentem, więc tak naprawdę pozwanie banku jest jedyną możliwością na to, żeby coś tutaj zrobić ze swoją umową.
Teraz Pan rozpoczął tą drogę, 2000 zł miesięcznie, rata wyższa. Czy ta rata cały czas rośnie, czy już się zatrzymała na tym poziomie?
No teraz po tych wakacjach czy spowodowanych COVID-em to nawet wzrośnie, no bo trzeba będzie teraz nadpłacić to, co się nie płaciło przez te parę miesięcy. Ja może chciałbym tylko podziękować tutaj w społeczności Życie Bez Kredytu za to, że daje nadzieję. Nadzieję takim ludziom jak ja, którzy no, nie ze swojej winy są wkręceni w kredyt frankowy, tak? Bo to nie jest tak, pani redaktor, że to jest wina kredytobiorców, tak? To my, nieświadomi kredytobiorcy, zostali nabici we franki, tak? To nie jest nasza wina.
Panie Marku, z jakim tak naprawdę ryzykiem bierze się branie kredytu w obcej walucie, w walucie, w której nie zarabiamy?
No oczywiście zakładając, że już dzisiaj nie będziemy mieli tych słynnych klauzul abuzywnych, czyli tych niedozwolonych, czyli tych, które tak naprawdę, bo do tego się to sprowadza, w różny sposób traktują bank i klienta banku, no to najważniejsza rzecz to jest oczywiście zmiana wartości waluty w tę stronę, w którą nie chcemy, czyli wzrost wartości, wzrost ceny, wzrost kursu waluty w stosunku do złotego i to oczywiście oznacza, że więcej musimy płacić. I druga rzecz, ta druga rzecz dotyczy także złotego. Ja bardzo mocno chciałem o tym powiedzieć w tej chwili, bo mamy rekordowo niskie w Polsce stopy procentowe i w perspektywie lat one będą rosły, nie ma cudów. To są stopy procentowe. Te stopy procentowe mogą rosnąć także we frankach, także w euro, także w dolarach i będą rosły, dlatego że tam też mamy rekordowo niskie poziomy, ale one także będą rosły w złotych. Dzisiaj, jeśli ktoś bierze kredyt hipoteczny, niech z tyłu głowy ma, że w ciągu 5-6 lat jego rata, mówię o długookresowym kredycie na 20-25 lat, że jego rata wzrośnie przynajmniej o 20-25%. Czyli te dwa elementy. Wzrost wartości waluty w stosunku do tego, co jest dzisiaj i wzrost stóp procentowych w stosunku do tego, co jest dzisiaj, to będzie powodowało, że będziemy w przyszłości więcej płacić.
Czyli możemy tak naprawdę dać radę, że jeżeli ktoś w tej chwili decyduje się na kredyt hipoteczny, to lepiej go brać w złotówkach, aby później spać spokojnie i nie zastanawiać się nad tym, czy będzie nas stać na spłatę raty.
Jest taka złota zasada.
Ja Państwu serdecznie dziękuję.
Jest taka złota zasada, panie redaktor. Bierz kredyt w tej walucie, w której zarabiasz. Jeżeli ktoś zarabia w euro, to bierze w euro.
Czyli w tej walucie, w której zarabiamy, a wtedy będziemy mogli spać spokojnie. Dziękuję Panom serdecznie za rozmowę, a wszystkim tym, którzy zdecydowali się na wejście na drogę sądową, życzymy oczywiście powodzenia.